Dzień dobry kochani, przychodzę do Was z przesłaniem tygodniowym, innym niż zwykle, ale kto powiedział, że zawsze musi wszystko być takie samo. Dla odmiany z mojego czucia, a także z inspiracji moją mistrzynią, ja mówiłam, że nie ma mistrzów i nie ma guru. Tak, nie ma dla nas wszystkich takiej samej osoby. Dla mnie moją mistrzynią jest pani Izabela, która wspaniale rezonuje z moją energetyką i właśnie zainspirowałam się jej mądrością, jej wiedzą, a także jej doświadczeniem. Także kochani, chciałabym tutaj powiedzieć Wam o czymś bardzo ważnym. Otóż, czym tak naprawdę jest rozwój duchowy? I oczywiście nie ma na to jednej ogólnej definicji, każdy może mieć własną, ale to, co ze mną najbardziej rezonuje, to to, że w relacji z drugim człowiekiem jesteś w stanie zobaczyć, kim jesteś. Bez tej relacji z drugim człowiekiem, kiedy żyjesz jedynie w izolacji sam ze sobą, trudno tobie spojrzeć na to, jakie masz także swoje cienie, ponieważ one żyją wtedy w ukryciu. I jest to przesłanie dla tych, którzy są rzeczywiście w gotowości i którzy są w takim momencie swojego życia, gdzie bez poczucia winy potrafią powiedzieć sobie, że ktoś na przykład wyzwala we mnie złość, wyzwala we mnie gniew, ale to, że ktoś we mnie to wyzwala, jest nie tylko historią o tej drugiej osobie, ale jest też historią o mnie. Więc jak wykorzystać relacje międzyludzkie do pójścia w stronę oświecenia? Otóż Tao i Zen powiadają, że gniew, irytacja, złość, każda niska emocja jest tak naprawdę dla ciebie bramą do wolności. Jeżeli ty przez tą bramę przejdziesz, stajesz się wolny od wszelkich ograniczeń i masz połączenie z energią wyższą. Jeżeli ktoś wciąż wywołuje w tobie gniew i inne trudne emocje, masz absolutną blokadę na rozwój duchowy. No i kochani moi, dlaczego mówię, że to jest dla mocnych przesłanie? Dlatego, że nie wszyscy jesteśmy gotowi na to, żeby właśnie spojrzeć na siebie od tej strony bez poczucia winy. Bardzo często czujemy się winni, dlatego uciekamy od takiego spojrzenia. Natomiast pełnia w znaku bliźniąt zachęca nas właśnie do ukochania naszego cienia i pozwolenia sobie w końcu na to, by dorosnąć. Wszystkiego dobrego, pa pa!